Złote czasy polskiego przemysłu szkutniczego sprzed kryzysu niestety minęły. Na rynku utrzymali się tylko najsilniejsi, produkujący najwyższej jakości łodzie. Przyjrzyjmy się kondycji tej branży w Polsce, a także panującym w niej trendom i najnowszym modelom. Zapraszam serdecznie na relację z targów WIATR i WODA w Gdyni. Na targach WIATR i WODA poszukujemy tradycyjnie nowości. Jedną z nich jest ten właśnie jacht. Proszę powiedzieć, co świadczy o tym, że jest on właśnie innowacyjny?
Przede wszystkim jest to pierwszy raz typ składania, który polega na układzie ślizgowym i obrotowym, co pozwala, że trimaran tego typu może zmniejszyć swoją szerokość o ponad połowę i tak samo można go wciągnąć na trailer i wziąć na autostradę i przejechać na inne miejsca, do innych portów, do innych krajów. Cała jednostka, oprócz tego będąc aż tak duża, potrafi być złożona do kontenera i wysłana na inne kontynenty. Także to jest główna nowość. Przede wszystkim jest to super szybki jacht płynący do 20 węzłów, na silniku do 10 węzłów, także jest to ponad trzykrotna prędkość w porównaniu do jachtów jednokadłubowych.
Czy wprowadzanie na rynek takich właśnie nowości, podejrzewam, że bardzo drogich, jest dobrym pomysłem w czasach, kiedy nie mamy za dużo pieniędzy?
Bardzo dobre pytanie. Projekt zaczęliśmy przed kryzysem, budowa trwała ponad 2 lata. Jest zainteresowanie tego typu jednostkami. Powoli na zachodzie widać, że ludzie odkładali decyzję kupna jachtów tego typu, ale mamy przez ostatnie kilka miesięcy coraz większe zainteresowanie, sprzedaż do Stanów jachtu motorowego, który stoi za nami. Natomiast trimaran miał już wizyty z Anglii, z Francji, z Belgii i mamy też zainteresowanych z Niemiec. Także ludzie przylatują tutaj do Gdyni, żeby specyficznie przylecieć, zobaczyć ten jacht, co znaczy, że jest to bardzo wysublimowany rynek, jednocześnie on istnieje i świadczy o tym, że budując go w Polsce możemy stworzyć coś nie tylko innowacyjnego, ale też i stworzyć miejsca pracy dla ludzi w Polsce, dla naszej stoczni, która jest ulokowana o dziwo aż na południu Polski koło Jeleniej Góry.
Rejsy synergiczne to są takie, które łączą ze sobą wszystkie pasje świata, bo taka jest nasza misja, żeby wszystkie pasje świata połączyć wspólnym mianownikiem pod tytułem żeglarstwo. Dopiero rozpoczęliśmy promocję tego typu żeglarstwa. Polega ona na tym, że pasjonatów wina zapraszamy na rejsy barką po Burgundii, tam odwiedzamy winiarnię. Pasjonatów, dżentelmenów, którzy uwielbiają whisky, zapraszamy na rejsy do Szkocji i tam odwiedzamy destylarnię. Może nie jest za dużo pływania, ale jest bardzo przyjemnie. Ponadto organizujemy rejsy też związane z pasjami nurkowania na Kubę na przykład. Zainteresowanie jest dość spore, mimo że dopiero żeśmy wystartowali tutaj i rodziny, i osoby indywidualne, nawet starsze, po prostu zapisują się, proszą o oferty. Zobaczymy. To jest oferta na przyszły rok, którą rozpoczynamy od połączenia miłości do ludzi z miłością do żeglarstwa, czyli organizujemy walentynkowy rejs na Wyspy Dziewicze.
I kolejna nowość na targach Wiatr i Woda, tym razem jest to oferta skierowana do osób, które uwielbiają weekendowe wypady. No właśnie, co świadczy o tym, że ta łódź motorowa skierowana jest dla takich właśnie osób?
Łódź, na której się znajdujemy, posiada kilka plusów do wypadów weekendowych. Posiada m.in. Spanie dla 6 osób, co przy długości 7,6 metra jest rzadko spotykane. Dodatkowo jest to łódź bardzo funkcjonalna pod względem przemieszczania się, to znaczy jest przestronny kokpit, tutaj gdzie siedzimy, wygodna kabina, bardzo duży pulpit dla sternika, gdzie znajduje się nawigacja, także te wypady weekendowe mogą być całkiem długie. Na łodzi znajduje się toaleta oraz prysznic, co sprawia, że na tej łodzi jest naprawdę wygodnie. Nie jest to łódź tylko do wypadów rodzinnych, ona jest dedykowana również dla wędkarzy. Można doposażyć łódź w uchwyty na wędki i wędki same. I tutaj 6 osób swobodnie sobie wędkuje. Także jest to łódź przestronna.
Proszę powiedzieć, jakimi kryteriami dziś kierują się właśnie konsumenci podczas wyboru łodzi motorowej?
Łódź ma być przede wszystkim wygodna i łatwa w eksploatacji. Wygodna pod względem przemieszczania się, to znaczy ludzie cenią sobie wygodne przejście na przykład z części dziobowej, z kokpitu do kabiny, z obejście dookoła łodzi, czyli walk around, tak jak jest tutaj na tej wersji. Czyli musi być przestronność takiej łodzi. Ona nie może być też dla większości zbyt duża, ponieważ często ludzie podróżują z łodziami, przemieszczają się na różnych akwenach i ta łódź musi być wygodna w transporcie. Także dla właśnie takiej gamy ludzi produkujemy łódki i staramy się im udogadniać.
Właściwie trudno jest powiedzieć, co dzisiaj się najlepiej sprzeda. Na pewno w czasie kryzysu zmniejszyła się struktura wielkości. Najlepiej sprzedają się jachty i łodzie motorowe małe. Stąd też ten dobry stan polskiego przemysłu jachtowego. My jesteśmy w Europie liderem, jesteśmy największym producentem łodzi i jachtów motorowych do 9 metrów długości. Po prostu właściwie nie mamy konkurentów. Konkurują z nami, ale nie, można powiedzieć, nie mają szans. I dzięki temu, żeśmy właśnie zawsze to robili, to tak jak mówię, w dobie kryzysu, to się lepiej sprzedaje. To odpowiedź jest prosta, po prostu ludzie mają mniej pieniędzy, więc mówi dzisiaj to ja sobie kupię małą motorówkę, a ten zakup średniej czy większej odłożę na później po prostu. Oczywiście, że zawsze na luksusowe dobra zawsze się znajdą chętnie, czy to będzie kryzys, czy nie kryzys, bo jest to zamknięta jakaś taka enklawa. Ale jakbym miał tak ocenić generalnie, tak jak powiedziałem, najlepiej sprzedają się w tej chwili te łodzie z segmentu mniejszego. To on najlepiej przetrwał.
Z nami na targach mistrz świata w żeglarstwie, pan Przemysław Tarnacki. Panie Przemysławie, co w tej chwili cieszy się największą popularnością? Jaki sprzęt warto kupić?
Przede wszystkim należy zaznaczyć, że różnorodność sprzętu, jaka się u nas pokazuje, i to zarówno producentów polskich, jak i dystrybutorów polskich marek zagranicznych jest coraz większa i polski klient ma w czym wybierać. Oczywiście od wielu sezonów jachty motorowe cieszą się dużą popularnością. Mamy cudowne jeziora mazurskie, zalewy, otwarte morze, także ten segment jest tutaj bardzo silny, ale też na co ja zwracam uwagę jako żeglarz sportowy, żaglowy, z przyjemnością, coraz bardziej rozwija się rynek tych jachtów żaglowych i rośnie takie przeświadczenie, że ten prestiż, ta radość w posiadaniu żaglówki jest no, czymś, co klient chce osiągnąć.
Czy teraz te ceny są lepsze niż przed kryzysem?
Na pewno tak. Na pewno ten kryzys to wiadomo, to we wszystkich branżach było trochę takie szaleństwo, nakręcanie się. Teraz on oczyścił trochę też, jak w każdej branży i producentów, i dystrybutorów. Większą uwagę zwraca się na koszty produkcji, jakoś przy tym nie traci. Także są dogodne ceny na poszczególne modele z każdego segmentu. Klient w Polsce ma już naprawdę w czym wybierać, ma pełen przekrój ofertowy, tak jak w Niemczech, we Włoszech czy we Francji.
A gdzie w tej chwili sprzedajemy najwięcej naszych łodzi?
My, Polacy, jako producent, jesteśmy największym producentem na świecie łodzi do 8 metrów, czyli ten taki przedział jeziorowo-zatokowy. No to jest powód do dumy dla nas, dla całej branży, dla żeglarzy, dla konstruktorów, dla budowniczych.
Te produkty są sprzedawane najczęściej we Francji, we Włoszech, Wielkiej Brytanii czy w Stanach Zjednoczonych. Z kolei importujemy rzeczy również francuskie, włoskie, angielskie, też amerykańskie. Także to jest wymiana obustronna. Nikt chyba nie policzył, jaki jest bilans tej wymiany jeszcze, ale ona z roku na rok rośnie. To nie jest już tylko tak, że my tylko eksportujemy i tutaj produkujemy. My również jesteśmy już liczącą się siłą nabywczą.
Co Pana najbardziej zaciekawiło na tegorocznych targach? Może wybrał już Pan jakiś sprzęt dla siebie?
Tak, no ja z racji wykonywanego zawodu, czyli żeglarza zawodowego, żaglowego, tutaj się bardzo orientuję w jachtach żaglowych i kilka marek nowych się pojawiło, bo i właśnie niemieccy producenci, i angielscy, i francuscy, także to rośnie cały czas. Jachty motorowe też bardzo ciekawe systemy prezentują, systemy parkowania w marinie, dokowania. Motorówką, na której siedzimy tutaj, sterujemy za pomocą joysticka, tak jak w grze komputerowej już, także ta technika naprawdę poszła bardzo mocno do przodu. Można powiedzieć, każdy już może mieć taki jacht i sobie żeglować. Zresztą wiele krajów zagranicznych, we Francji, na kanałach, na zatokach nie wymagane są już żadne karty motorowodne, nic, po prostu się wsiada i płynie.
Więc nasz skuter, czy skuter, który widzimy, ma wiele innowacyjnych rozwiązań. Zaczynając od tego, że jest to jeden z najmocniejszych skuterów na rynku, czyli ma 260 koni. Dodatkowo jako jedyny skuter na świecie, na rynku ma coś takiego jak hamulec, jak inteligentną skrzynię biegów, czyli zmienia się skrzynię biegów biegi w ręce. No, tak jak widać, nowoczesny design, bardzo ciekawie ukształtowany kadłub. To daje nam bardzo dobrą prędkość, bardzo szybkie przyspieszenie, zwrotność na zakrętach. Skutery sprzedawały się z reguły dobrze i w tym roku również dzięki innowacjom, które dostarcza nam producent, nie mamy większego problemu ze sprzedażą, szczególnie tych topowych modeli, czyli RXP, RXT to są sprzęty, które, że tak powiem, sprzedawane są całkiem nieźle. Więc tu jakby mamy pomoc ze strony producenta, który faktycznie przygotowuje coraz to ciekawsze modele, coraz to nowsze rzeczy są wrzucane do tych sprzętów. Dlatego nie narzekamy na sprzedaż skuterów wodnych. Wszędzie tam, gdzie można, to jest dobre miejsce. Gdzie mamy wodę, gdzie mamy otwarty akwen, gdzie nie ma zakazu używania silników spalinowych, To jest dobro. Czy to będzie jezioro, gdzie nie ma fal, możemy poszaleć. Część osób również korzysta ze skuterów nad morzem, gdzie mamy dodatkowo ciekawostkę jak fale, czyli no nie ma przeciwwskazań. Jeśli jest woda, można wszędzie korzystać ze skuterów.
Czasy hossy sprzed 2008 roku nie wrócą. Jak widzieliśmy, polski przemysł szkutniczy bardzo się zmienił. Jednak cały czas mamy doskonałych producentów łodzi i konkurencyjne na światowym rynku oferty. Szansą na sukces są z całą pewnością innowacje. Rynek wewnętrzny nie jest tu oczywiście alternatywą dla eksportu. Czy polski przemysł szkutniczy przetrwa burzę na światowym morzu kryzysu? To pytanie pozostaje otwarte.